Nie wiem, co on znowu za durny pomysł wymyślił.
Ja już nie mam siły na jego pomysły.
Ściąga cały czas.
Kochani, środa to jak wiecie dzień meetingu sprzedażowego, tak, wielkie brawa, wielkie brawa, tak. Jak co tydzień zbieramy się tutaj w konferencyjnej, żeby przegadać wszystkie rzeczy, które będziemy musieli sprzedać ludziom. Ale jak widzicie, coś dla was przyszykowałem. Zrobimy sobie teleturniej! Haha! Jeden dla ciebie, jeden dla ciebie, jeden dla ciebie. Uwaga, szybkie zasady konkurencji. Ja będę opisywał przedmiot, który jest przykryty pod naszym wspaniałym ręcznikiem, który jest lepszy od twojego. No i wy będziecie musieli zgadywać, kto będzie wiedział, naciska na... Lecimy? Zamknijcie oczy. Zamykamy oczy, zamykamy oczy wszyscy. Mają zamknięte na pewno. Dobrze, kochani, otwieramy oczy, otwieramy oczy. Na pewno się nie domyślacie, co może być pod tym ręcznikiem. No ale zacznijmy zabawę. Zacznę opisywać i uwaga, jest to okrągłe. Nic wam nie przychodzi do głowy. Uwaga, teraz będzie trochę prościej. Jest to do kopania. Nowy!
Piłka.
No nie, no, to nie jest piłka. Bo jest to piłka z podpisami całej Pogoni Szczecin, w tym naszego Koźminiaka, Jakuba Lisa. Okej, mamy kolejny przedmiot i uwaga, podpowiedzi. Jest to szklane, łatwo się tłucze i można zawiesić na choinkę.
Bombka choinkowa!
Nie, nie jest to bombka choinkowa, ponieważ jest to bombka choinkowa w kształcie serca, wykonana przez firmę Lotos, robiona własnoręcznie, specjalnie co roku na nasze finały. Następny przedmiot, otwieramy oczy. Proste, liczę, że zgadniecie. Zakłada się na głowę madaszek.
Czapka.
No nie. Nie jest to czapka, ponieważ jest to czapka z Igrzysk Olimpijskich w Paryżu 2024, przekazana przez Julię Damasiewicz razem z jej podpisem na zdjęciu. Julia tam była i Julia przywiozła nam tą czapkę specjalnie na finał. Może byście chcieli panowie spróbować swoich sił w opisywaniu?
To ja mogę.
No to chodź.
Tylko szef nie patrzy, tak?
Nie, nie podglądałem.
Okej. Jest to coś, co nosimy na górnej części naszego ciała. Ma rękawki.
Czy są to klapki polskiej reprezentacji na Igrzyska Olimpijskie Paryż 2024 i koszulka polskiej reprezentacji na Igrzyska Olimpijskie Paryż 2024 przekazane przez Julię Damasiewicz wraz z jej podpisem?
Chyba szef ma prawdziwy dar.
Ja, brawo!
Jak to się wydarzyło?
No, dziękuję, dziękuję.
Naprawdę.
Pawełku, szykuj następne rzeczy.
Dobrze, także przygotowałem dwie rzeczy, które będziecie musieli odgadnąć. Mogę to opisać jako elementy biżuterii. Jedno z nich jest takim dodatkiem na przykład do garnituru, do żakietu, do koszuli, a druga jest czymś, co możemy nosić na rękach.
I co, nic ci nie świta?
Nie. Pin polskiej reprezentacji na Igrzyska Olimpijskie Paryż 2024 i bransoletka marki Lilou, amulet szczęścia dla polskiej reprezentacji na Igrzyska Olimpijskie Paryż 2024, przekazane przez Julkę Damasiewicz.
No brawo, brawo, młody, skąd ty to wiedziałeś? No tak, jeszcze tak szybko i tak sprawnie to nikt nie zgadł po prostu. Młody, udało ci się zgadnąć. Nie wiem, jakim cudem to zrobiłeś, ale możesz teraz zaprezentować w nagrodę.
Możecie otworzyć. Ten przedmiot służy do czytania i można też zobaczyć w nim obrazki. Jest związany z pewnym superbohaterem, który robi pajęczyny. Jest. Służy do czytania. Może ktoś coś wie? Nie wie.
Może ktoś coś wie, coś się domyśla?
Wydaje mi się, że to może być komiks z wariantem alternatywnym okładki Marvel Knights Daredevil Spider-Man 1 Limited Edition. Nigdy nie była otwarta i zapieczętowana naklejką z logo Dynamic Forces. Komiks jest dostarczany z certyfikatem autentyczności, co gwarantuje, że wydanie jest oryginalnym numerem 269 z 5000 egzemplarzy. Dodatkowo autograf rysownika na okładce.
Tak jest, mamy to, koniec gry. Dziękuję wszystkim bardzo za tą wspaniałą rozgrywkę, kochani. Brawa dla was, brawa dla was. Koniec spotkania sprzedażowego, nara!